Jeżeli chodzi o szybkość wejścia, próg wejścia, tak, no to jest on niesamowicie niski według mnie, tak? W sensie jesteś w stanie, mając podstawową wiedzę techniczną, wejść w ten świat w 2-3 tygodnie i realnie coś zrobić, co będzie działało, opublikować, tak? To na pewno jest dobry punkt wyjścia dla tych, którzy chcą stworzyć coś swojego, a nie mają pomysłu jak. Jestem Darek, na co dzień zajmuję się, pracuję w branży IT, jestem analitykiem biznesowym w dosyć dużym software house'ie. Założenie było bardzo proste. Stwierdziłem, że zajmę się aplikacją do tworzenia życzeń, w sensie aplikacją, której zadaniem jest po wprowadzeniu przez użytkownika jakichś tam podstawowych danych, typu zainteresowania osoby, dla której chce złożyć życzenia, płeć i tak dalej, wygenerowanie spersonalizowanych życzeń w formie tekstowej, głosowej plus obrazek. No i jak najprostsze wysłanie tego do użytkowników. Drugim celem, który miałem, to chciałem, żeby to wyglądało jak najlepiej na aplikacjach mobilnych. Pierwsze kroki to jakieś takie sprawy legalne, na które ja z racji zawodu zwracam uwagę, wiesz, jakieś zarządzanie cookiesami, odpowiedni regulamin na stronie, żeby nie było problemów. Aha, bo to, o czym nie wspomniałem, to jest aplikacja kierowana za granicę. No i tu z płatnościami miałem problemy, w sensie z podatkami. To były chyba na początku takie największe wyzwania, a teraz tam po upływie 2 miesięcy to jest kwestia promocji samej aplikacji, tak? No ale mimo wszystko udało się bardzo fajnie. To wszystko działa, więc jestem zadowolony z tego. A w tle mam jakiś kolejny projekt z kursu, jestem zadowolony z efektów, myślę, że też. Najwięcej dawało to, że mogliśmy pracować jakby razem i każdy jak miał jakieś problemy, to gdzieś tam dawał posty. Ja często też gdzieś tam pytałem, odpowiadałem, im byłem sprawniejszy, to tam też pomagałem innym. Więc ta forma była bardzo fajna, takiej współpracy jakby nie tylko podczas kursu, tak? Czyli nie, że masz tam godzinę w tygodniu, kiedy masz czas, żeby porozmawiać z Tomkiem, tylko tak naprawdę ten kurs się dział cały czas. Tak? Druga rzecz dla mnie bardzo ważna to to, że cały kurs był też na aplikacji mobilnej. Tak poleciłbym, bardzo krótko. Fajnie zrobiony kurs, wartościowy, warty swojej ceny. Tu mówię przede wszystkim to community i liczba osób, które się też poznaje, działa na wielki plus. Komu bym polecił? Ciężko mi powiedzieć, chyba każdemu, tak? Bo tak naprawdę czy pracujesz w IT i chcesz poznać coś nowego, czy sobie wyrobić jakiś kontekst, czy chcesz stworzyć swoją aplikację od zera, to tak naprawdę ten kurs jest dla każdego. Nawet jak chcesz coś jakby poznać AI, tak, to te elementy gdzieś tam się przewijają, są pokazywane, więc mówię, tu spektrum jest szerokie.
Na razie stwierdziłem, że skupię się na rozwoju tego produktu, promocji i to teraz robię. W międzyczasie trochę robię sobie background i trochę inne podejście, czyli zaczynam promować drugi produkt. Mam stworzonego POC-a drugiego produktu, który już wysłałem kolegom do testu, bo to będzie gra, tak, gra online, która jest bardziej zaawansowana i koledzy z IT dogłębnie przetestowali pewne aspekty. Wiadomo, muszę jeszcze nad tym popracować. Więc ten projekt będzie trudniejszy.